Cześć!
Tu parazgara.
W dzisiejszym odcinku mamy dla Was przepis na chlebek bananowy. Do przygotowania chlebka będziecie potrzebować składniki, które widzicie na ekranie. W pierwszej kolejności banany kroimy na mniejsze kawałki, a później rozgniatamy widelcem. W międzyczasie w garnuszku rozpuszczamy margarynę. Rozgniecione banany przelewamy do miski, a następnie dodajemy jajka. Szczyptę soli i całość mieszamy do połączenia się składników. Aby nasz chlebek był słodszy, dodajemy cukier waniliowy oraz cukier zwykły. Całość ponownie mieszamy. Następnie dodajemy ostudzoną margarynę i całość mieszamy. Teraz czas na dodanie mąki. Mąkę dodajemy przez sitko. Dzięki temu nasz chlebek będzie mięciutki i puszysty. Gdy dodamy już całą mąkę i wymieszamy dobrze składniki, dodajemy proszku do pieczenia. Całość mieszamy. My do naszego chlebka dodajemy jeszcze cynamon. Konsystencja ciasta jest podobna do gęstego budyniu. Całość przelewamy do formy. Do ozdoby możemy użyć jeszcze jednego banana.
Ciasto wkładamy do piekarnika nagrzanego na sto osiemdziesiąt stopni na około pięćdziesiąt minut lub do suchego patyczka. I nasz chlebek jest gotowy. Wystarczy go opruszyć cukrem pudrem. Mamy nadzieję, że będzie smakował. Dziękujemy, że jesteście z nami. Życzymy Wam smacznego!